Witam Was, kochani, pierwszy raz w 2024 roku. Ten komentarz napisałem parę dni po bardzo ciekawym, spektakularnym wydarzeniu, od którego upłynęło już parę tygodni. I chciałbym zaznaczyć, że nie mam tak zwanych poglądów politycznych. A jeżeli już ktokolwiek chciałby mi je przypisywać, to są to poglądy propolskie, prosławiańskie, prolechickie, prordzenne, pronaturalne, czyli takie opierające się o prawo naturalne. Czy nawet propaństwowe, ponieważ mieszkam na terenie państwa zwanego aktualnie Polską, a drzewiej Lechistanem i staram się bronić wartości i interesów tegoż państwa. A komentuję tę sytuację wyłącznie dlatego, że zjawisko, które widzimy w Belwederze, w Sejmie i pewnie jeszcze paru innych miejscach w Polsce, może pojawiać się i w kolejnych latach. A gaszenie podobnych pożarów, daj Boże, będzie niebawem zjawiskiem powszechnym. Od paru dni media w Polsce i na świecie komentują sytuację, która miała miejsce w polskim, niepolskim czy polskojęzycznym Sejmie. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby zasięg i rozmiar tych komentarzy nie objął tylu osób, środowisk i był bardzo często aż tak kontrowersyjnie negatywny. A cóż takiego stało się? Ano usunięto zagrożenie, jakim był niewątpliwie otwarty ogień w budynku. I zrobiły to o dziwo nie służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo przebywających tam ludzi i tegoż budynku, jakby nie było publicznego, ale jeden z posłów, który szczęśliwie zauważył zagrożenie. Bohaterska postawa tegoż posła spowodowała lawinę kolejnych zdarzeń i konsekwencji dla niego. Medialny hałas, który pojawił się zaraz potem, przeszedł wszelkie <laughs> oczekiwania, zarówno dla niego, jak i tych, co te świece zapalali.
Nie od dzisiaj wiemy, że żyjemy w potwornie karykaturalnie wprost zniekształconej rzeczywistości medialnej. Prawdy w mainstreamowych mediach, czyli mediach tak zwanego głównego ścieku, nie ma od dawien dawna. Po co więc wysłuchiwać komentarzy do komentarzy? Jeżeli chcemy wiedzieć, co tak naprawdę stało się w Sejmie, wysłuchajmy sprawcy tegoż wydarzenia, który chętnie dzieli się z rodakami intencjami swojego działania, opowiada o powodach, które nim kierowały i tak dalej. Nie słuchajcie, kochani, tych wszystkich opowiadaczy i komentatorów ujadających teraz i zbijających swój kapitał, bardzo często polityczny i finansowy. Ta sytuacja powinna wydarzyć się już dużo wcześniej, gdyż zwyczaj zapalania świec został zainicjowany w Sejmie kilkanaście lat temu. Dlaczego więc wtedy nikomu to nie przeszkadzało? Dlaczego dopiero teraz? To pytanie oczywiście do naszego strażaka. I to nie ja będę na nie odpowiadał, chociaż wiem dlaczego akurat teraz. Późno niestety. Ale lepiej późno niż wcale, jak mówiła moja babcia. Kochani, jeżeli zadajecie sobie podobne pytania, dlaczego, to szukajcie odpowiedzi u źródła. A źródłem niewątpliwie najlepszym i najbardziej wiarygodnym jest bohater tego zdarzenia, czyli jeden z ważnych posłów naszej kochanej Konfederacji. Jego słuchajcie, jego wyjaśnień, jego przesłania, które ma dla Polski i Polaków. Każde inne źródło komentujące to, co wydarzyło się w polskojęzycznym Sejmie, nie jest wiarygodne i próbuje zbić na tej bardzo ważnej dla naszej narodowej przyszłości sytuacji swój mniejszy lub większy kapitał, czyli ogrzać się w tym wygaszonym, na szczęście symbolicznie, ale i realnie, chociaż na chwilę, gaśnicowo triumfalnym ogniu. To jest dla Was ode mnie przesłanie i zarazem komentarz do tego skądinąd odważnego czynu. Odsyłam Was przede wszystkim do nader licznych wywiadów, których ten poseł ostatnio udzielił, jeżeli oczywiście <laughs> nie zostały one usunięte jeszcze przez internetowych cenzorów. I szkoda czasu na cokolwiek innego, szczególnie na komentarze szkalujące go, a tych będzie coraz więcej.
Z tym przesłaniem zostawiam Was i nie zabieram więcej cennego czasu. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a będzie Wam otworzone. Tylko róbcie to z głową i docierajcie do źródła czystej wody, do sedna, do prawdziwej informacji, do zrozumienia, dlaczego stało się to, co stać się wreszcie musiało. Po co? Ano po to, aby Polska była kiedyś Polska. I jeszcze postscriptum. Z ostatniej chwili znalazłem w necie piosenki rapującego myśliciela. Nie lubię rapu. To nie jest moje pokolenie. <laughs> Jestem z pokolenia lat 50. i 60. Ale rozumiem, że każde pokolenie ma prawo do swojej muzycznej formy wyrażania emocji, swoich myśli. Brawo! Brawo, brawo! Posłuchajcie utworów myśliciela, zwłaszcza na temat tej sytuacji i osoby naszego posła. Sława Sławianom, mądrości panom! Sława Lęchitom, Kaszubom, Szczytom. Sława. Pozdrawiam was serdecznie i oby do nowego roku, który zaczyna się, jak wiemy, 20-21 marca każdego roku. To jest prawdziwy nowy rok, a nie tylko rok obrachunkowy, który został wprowadzony za czasów początków watykańskich rządów w Europie i na świecie.